3, 2, 1.
Francja.
PSG.
Dembele.
3, 2, 1.
Hiszpania.
Barcelona. Yamal. Lecisz. Ty masz dwa życia, dwa życia, ja trzy.
3, 2, 1.
Pomocnik.
Niemcy.
Miller.
Miller jest pomocnik?
No pomocnik.
Nie, no jest pomocnikiem, nie, jest pomocnikiem, jest pomocnikiem.
On jest napastnikiem przecież. Nie, pomocnik, pomocnik.
O mój Boże. 3, 2, 1.
Lewy obrońca.
Atletico. Madryt.
Llorente.
A lewy powiedziałeś?
No.
On grał na lewej?
Na lewej grał? VAR, VAR.
VAR. Tak, za fejka tracisz życie. Jest bardzo wszechstronnym zawodnikiem, ale tylko na prawej. Nie, ja bym nie zaliczał, nie zaliczamy.
3, 2, 1.
Polska.
Skrzydłowy. Grosicki.
No Grosicki, no. Yes! 3, 2, 1.
Brazylia.
Manchester City. A.
David Luiz.
David Luiz? Źle, ale powiedział źle.
Thiago Silva, Thiago Silva.
David Luiz nigdy nie grał w Manchesterze.
Thiago Silva.
Nie, za późno, odpadaj.
Znacie taką nutę Silva? 3, 2, 1.
Bayern.
Chile. Vidal.
No zaliczył.
No Vidal, Vidal, Vidal.
Jest!
3, 2, 1.
Barcelona.
Napastnik.
No Lewandowski.
Jest!
Ale łatwe, łatwe na końcu.
Do pustej. Jeśli lubicie niespodzianki, wpadajcie na naszą stronę lockerroom.pl, gdzie znajdziecie wiele mystery boxów oraz stałą ofertę koszulek piłkarskich.